Dimension, open your eyes. We keep this world in motion. Open your mind. Talk to me. Talk to me. Talk to me. Don't let me go. Talk to me. Don't let me go.
Siemanko. Dzisiaj kosimy pszenicę. W nietypowym składzie. Dosyć. No bo kosi u nas, zaraz wam pokażę, co kosi. Kosi nasz aksjal i kosi, pewnie już po początku wiecie, kosi u nas Fendt, nie, Jezus, cały czas mam z tym Fendtem. Zakochałem się w tym Fendzie już. Massey kosi u nas, Ideal. No w sumie Fendt i Massey to to samo tam. Jak zaraz znawcy w komentarzach powiedzą, że nie, bo jest inny. Kosi nasz aksjal, o zobaczcie. Tam jest John Deere nasz. Ja jeżdżę z HL-ką i z Wieltoną, naszym CVX-em.
A tu jedzie Ideal. Trzeba mówić po prostu Ideal, a nie Massey, ani Fendt, ani inny. Ako to ako, nie? No i ładnie popyla. 9-metrowy header, ponad 500 koni. Ósemka, Ideal. No i idzie. Na taśmach header. Ładnie rozrzuca słomę. No i tak to wygląda. Na gąsienicach Ideal. Fajne małe dzioby ma. Rura składana na dwie części. Duży zbiornik. Około 17 tysięcy litrów. No i tak fajnie to wygląda. Popyla ładnie. Tu słaba pszenica dosyć jest, ale i tak ładnie. A tam jedzie Reksio. <laughs> Jak to Konrad mówi. Reksio jedzie a tu jeździ wieloryb. Fajny skręt ma ten Ideal. Szkoda, że nie ma regulowanej rury, jak Axial. No i fajnie idzie mu. Siemanko! Dzisiaj kosimy pszenicę. Jak widzicie, byłem, wysypałem. Wujek tutaj do bina wdmuchuje. No i jedziemy. Mam 14 z CVX-em czerwonym. Maniek. No i lecimy. Elegancko. Kawałek na pole jest. Coś koło 10 km będzie. Chyba nawet nie. No, coś koło dychy się zakręci, myślę. No i lecę sobie elegancko. CVX. Fajna pogoda dzisiaj, bo nie jest aż tak gorąco w CVX-ie.
Kosimy pszenicę na działce 400-hektarowej. Jedna z ostatnich, największych działek, która została do skoszenia nam. Tak w sumie to zostało końcówka żniw. Już tam jakieś takie dzisiaj głównie te pole jedno i później już jakieś tam końcówki. Tu dokosić, tam dokosić, tu taki mały kawałek, tam mały kawałek. Praktycznie już jesteśmy na końcówce. I będą dożynki! Dożynki, uprawki później. Wapna, talerzowanie, gruberowanie, poplony i inne różne rzeczy. Niedługo rzepak będzie trzeba siać już. I znowu wszystko będzie od samego początku będziemy zaczynać. O, John Deere pojechał. No, troszkę mamy już potalerzowane. No, już gospodarze prawie też pokosili. Już w naszym rejonie tak żniwa już prawie na końcówce są wszyscy. Jeździmy na wszystkie... O kurde, ten Citroen to jednak niezły był teraz. <laughs> No i jeździmy na trzy zestawy, cztery. Na początku był MAN jeszcze na polu. No i jeździmy standardowe John Deere, Puma, CVX. Ja ciągam tylko jedną przyczepę, bo ja mam bliżej na... bo sypiemy chłopaki sypią John Deere z Pumą na Patryk z Edziem. Sypią na drugą bazę, a ja sypię na drugą. Mam jedną przyczepę, to ja szybciej obrócę od nich. Powoli jadę. Jedzie John. Jedzie Johnny. Z pełnym transportem. Dwie siódemki, nie dwie siódemki, tylko dwie HL-ki. Siódemkę i ósemkę ma. I powoli ciągnie to. Trochę kilometrów ma, żeby się ciągnąć. Dłużej ode mnie, musi się przebić przez całe miasto. Więc trochę mu współczuć można, no ale ja znowu jeżdżę bez klimy, także lepiej się chyba ciągnąć dłużej, ja z klimą, jak bez klimy krócej. A w sumie jedno i to samo wychodzi.
No i chłopaki tam ciągają, tutaj wujek Tomek w międzyczasie wdmuchuje do binów pszenicę. Praktycznie. No i jestem na polu. Chłopaki działają, ale ładny widok. Sypanie w locie to jest najładniejszy widok chyba, jaki można widzieć. Jeden obok drugiego, zagony mają chłopaki powykaszane. No już klin prawie wykosili. No to pięknie wygląda, jak ja uwielbiam widzieć, jak kombajn sypie w locie. O, pięknie to wygląda. No już prawie jestem załadowany. Już drugi raz. No, chłopaki dają ostro. Póki kombajny chodzą i jest pogoda, to trzeba dawać. Trochę wycięli już. I nasypią mnie i będę jechał. Już mam, dosypuję mnie ostatni zbiornik Fendta i spadam stąd. I otwieramy. O kurde. Jedną ręką to se można. Nie powiem co robić. Aha. Podcofnąć trzeba lekko. I leci. Żegnaj biedo. Podnosimy, wywalam na tył. Bo tu pod wiatą to lepiej jest. No i jest. Zawsze dmucham po wysypaniu. Bin zdmuchany. Dwa pełne biny są. I dobra, lecimy na pole, żeby kombajn nie może stać. No jeszcze tak dogram. Mamy 22. Kosimy jeszcze. Chyba nie skończymy dzisiaj tej działki 40-hektarowej.
Się dokosi kiedy indziej. Wątpię, żeby to zmęczyli. No i tak to wyglądają na razie transport u nas. Już koniec żniw. No i coś tam jakiś troszkę zobaczyliście, jak to u nas wygląda. Później może jeszcze, może jakiś się film nagra, ale nic nie obiecuję. W ogóle na pewno te filmy z opóźnieniem będą, bo ani komputera, ani niczego. No ale dobra, na razie do następnego.